Stój! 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 Stój, Leo, siad! Leo, leżeć! Leży pies, Leo! Ona jest przestraszona, drży. Chodź tu, Leo, do mnie. Leo, do mnie. Leo, zostaw.
Leo, zostaw to. Nie wolno, Leo, zostaw. Teraz ta mała się oddzieliła od stada.
Oni ją rodzice znajdą. Leo, do mnie. Leo, do mnie. Do mnie, powiedziałem. Leo, do mnie.
Leo, zostaw.
Leo. Leo. Chodź tu. Pies leży. Spokojnie. Leo, nie wolno.
Leo, oj.
Chodź do mnie, no, nogi.
Weź go.
Leo, do mnie. Już. Do mnie. Tu do mnie. Siad. Czeka pies. Czeka pies. Czeka pies. Czeka. I my idziemy tędy już. Zostawiamy ją. Zostawiamy cię, nie bój się.
Weź go na smycz.
No już go wezmę, tylko weź telefon ode mnie.